Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę na przykładzie lodówki Electrolux model E J dwieście osiemdziesiąt jeden A O W dwa jak przełożyć drzwiczki na drugą stronę. E, nie we wszystkich lodówkach się da, w tej, w tej akurat budżetówce da się. Nie jest to, fajna, fajna lodówka, już tak, z taką miałem do czynienia. Nie jest droga, a jest bardzo, bardzo funkcjonalna. Duży tutaj, o, proszę bardzo, dużo bardzo miejsca. Jeszcze jest nie, nie rozpakowane wszystko. I co, co tutaj jest za problem? Nie byłoby problemu, tu się ładnie otwiera, ale boję się, że tutaj, o, tu się będzie obijać, niestety. W związku z tym wymyśliłem, że przełożę na drugą stronę drzwiczki. Zaczniemy od tych górnych, będzie trochę łatwiej. Otwieramy i tutaj są dwie śrubki. Te dwie śrubki należy wykręcić, trzymając to oczywiście. O, hops. I zanim to jeszcze zrobimy, to jeszcze, o, to jeszcze rączkę odkręcimy. Zdejmujemy zaślepki, wchodzą palcem po śrubce. Mogłem to robić wkrętarką, ale tutaj jest tak ciężki dostęp tam, że już zrobię to wszystko ręką, ręcznie, zwykłym wkrętakiem gwiazdkowym. O, cyk. O, to są te takie zaślepki wkręcane. Ciekawe, czy bez nich się śrubka wkręca. Zaraz wam powiem, o co chodzi. O, takie plastiki. O, bez nich śrubka też wchodzi. Dobra, przełożymy w takim razie. I tu z drugiej strony są zaślepki, które delikatnie spróbuję wyjąć. Nie, one nie są do wyjęcia. One są do wkręcenia bezpośrednio. Z tej strony co, dziury zostają? Według, chyba że zapasowe są. Bo mogą być zapasowe od producenta czasami. Zobaczmy.
Tak, słuchajcie, są zapasówki. Producent dodał, pomyślał, zaraz to wszystko pokażę. O, czyli mądry producent. Producencie Electrolux, masz ode mnie ogromnego plusa. Czyli to zostaje, bo w to będzie wkręcone. A tutaj od razu te dziurki, które były po, mamy, o, bolczyki do zaślepienia. Proszę bardzo. I po prostu i tutaj, o, bez żadnej, o, nie chcę wejść. Czymś dopchniemy. Młotek i guma. I co? I teraz tu odkręcamy dalej. Nie uciekaj. Cyk. Cyk. I teraz trzeba przygotować na drugą stronę. Tu są takie zaślepki plastikowe. Pytanie, czy one się ładnie wykręcą. Idę po płaski śrubokręt. Szerszy. Jest. Czy one się ładnie wykręcają? O. O. Dobra, to zdejmiemy. Ty, nie szalej. Majster. O. Delikatnie to tu odstawimy, czyli to jest połączone. Dobrze wiedzieć. Teraz tak. To za duży śrubokręt. Mniejszy płaski. Jest i mniejszy płaski. Idealne. O, czyli zobaczcie, zaślepki są jednocześnie śrubkami i się ładnie tutaj wykręcają. Cyk. I od razu przekręcamy to na drugą stronę. Dobra. I teraz na logikę. Z tego, co mi się wydaje, to trzeba oczywiście jeszcze tutaj to odkręcić. To to out. To trochę roboty z tym jest. Się okazuje. Nie takie to proste, wbrew pozorom. To trzeba mały kluczyk. O Jezu, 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 Jezu. Gdzie te małe kluczyki są? Tutaj mam taki wspaniały chiński zestaw. O. Najlepiej oczywiście w dwie osoby, no ale że drugiej tu nie ma. O, to ta. To tutaj jest yy, siódemka. O. Teraz tu. O, i teraz to paluchem już odejdzie. O. Cyk. Nóżka. Nóżki są wkręcane w lodówkach. I co? Jeszcze, a, jeszcze jedna jest z tyłu. Dobra. I proszę bardzo. I mamy nóżkę. I mamy zawiasik na zewnątrz. Tutaj z drugiej strony wykręcamy nóżkę. O, wyjęła się. Wykręcamy nóżkę i wykręcamy jedną śrubkę, bo tu jest jedna. Zarejestruj lodówkę na stronie Electroluxa, dostaniesz rabat na akcesoria. No spoko. Pewnie mało kto skorzysta. Jak zawieszka pewnie do lodówki stówę kosztuje. Zapachowa. Dobra, śrubka wykręcona. I teraz przykładamy. Tu śrubka. Cyk. Co najprościej będzie to nóżką złapać. Nóżka. O. Nóżka się już wkręca. O, nóżką. Nóżką, nóżką ciężko trafić.
Dobra, to nóżką się potem złapie. I teraz śrubka. W drugą stronę. No niestety dostęp, słuchajcie, samemu jest tutaj. To nie jest, to nie jest łatwe zadanie. Ok. Dobra. Drugą teraz na tył. Starą lodówkę, która tutaj była, znajomi poprosili, żebym komuś oddał. Dałem ogłoszenie na O L X-a. Oddaję za darmo. Jest jeszcze sprawna. Już niestety swoje lata ma. Więc komuś jeszcze posłuży. No właśnie. W przerwie na cięcia e, dzwonił pan z Ukrainy. Chętnie weźmie. Jak mu posłuży, niech sobie bierze. Nie mam żadnych uprzedzeń w tej kwestii. Dobra. I tutaj trzeba wkręcić z powrotem śrubkę i nóżkę. To nóżka tu. Widzicie, wydaje się hop siup robota. A to nie takie hop siup. <laughs> Dobra. Teraz ją wypoziomujemy na nowo. Ty mi nie tańcuj tutaj, kochana. Jesteś teraz lżejsza. To się trochę łatwiej tobą manewruje.
Łapą cały czas <laughs> zapalam. Dobra, stoi stabilnie. Ok. Oczywiście tu żeśmy nie przełożyli jeszcze drzwiczek, więc ta sama zasada. Czyli zdejmujemy zaślepkę, odkręcamy. Odkręcam tutaj tą rączkę. I oczywiście o, stare te. Zaślepimy po bożemu, żeby było. To będzie tutaj. Tak, dobra. Tak. I tak. Dobijemy przez coś, w moim przypadku jest to guma. Dobra. Pięknie. I teraz tak, przekładamy zawiasik. Cyk. Nakładamy na ten dolny. Trafiamy w dziurę. Jest, dobra. Tu cyk. Teraz wycelować. O, już myślałem, że będzie zahaczać rączka o to. A się przestraszyłem, bo roboty było. I co? I tutaj zawiasik przykręcamy. Ale to za chwilę, bo jeszcze musimy pamiętać o, moi drodzy, o gór. To nie tak trzyma. O tym górnym. Tu trzeba kluczykiem nasadowym go niestety wykręcić. O. O, i taki bolczyk, widzicie? I ten bolczyk przekręca się tutaj w drugą stronę. Dokręcimy. Dobra. Dokręcone, trzyma się dobrze. I teraz. I teraz co my tu mamy? I teraz my tu mamy na tą stronę. Czyli trzeba odgiąć ten dół.
Nakładamy. Trzeba trafić odpowiednio oczywiście. Dobra. O! I cyk, fuch. I elegancko trafione. Teraz tutaj ukierunkować trzeba zawias. O! I lecimy. O! Druga śruba. Tak. Tak jakby. O. O, teraz jest dobrze. I tu dobrze. No i co? I rączki z powrotem. Cyk. Cyk. Nie za mocno oczywiście, bo żeby plastik nie pękł. Zaślepki. Cyk. I proszę bardzo. Na drugą stronę lodówa przełożona. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do komentowania, subskrypcji, lajkowania i oglądania innych moich produkcji. Tymczasem.